W Piszu w województwie warmińsko-mazurskim rondo u zbiegu ulic Warszawskiej i Czerniakowskiej otrzymało imię Stanisława Mikołajczyka, premiera rządu w działacza ludowego.
Wniosek złożyła Giżycko-Piska Organizacja Forum Młodych Ludowców wraz z poparciem Piskiego Oddziału Polskiego Związku Emerytów i Rencistów oraz Związku Sybiraków Oddział Rejonowy w Piszu. Popierając tę inicjatywę, przygotowałem projekt uchwały w tej sprawie na 44. sesję Rady Miejskiej w Piszu. W dniu 16 marca 2010 roku radni podjęli uchwałę Rady Miejskiej w Piszu w sprawie nadania nazwy dla ronda położonego na terenie miasta Pisz u zbiegu ulic Warszawskiej i Fryderyka Adama Czerniawskiego.
Gościem honorowym uroczystości była wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego wicemarszałek Sejmu Ewa Kierzkowska.
To była też chwila, w której mogliśmy przypomnieć zasługi Stanisława Mikołajczyka, który jako bardzo młody człowiek zaangażował się w powstanie wielkopolskie, był zgodnie ze swoimi ideałami i przewodniczył Wielkiemu Strajkowi Chłopskiemu, ale brał też udział w wojnie wrześniowej. To człowiek niezwykle aktywny i po przegranej wrześniowej, po klęsce wrześniowej wyjechał z Polski, a tam jego zaangażowanie w sprawy kraju spowodowało wyniesienie go do godności premiera na emigracji, premiera polskiego rządu na emigracji. I pamiętamy jego powrót w 1945 roku, jak bardzo entuzjastycznie był witany przez Polaków. On był wielką nadzieją, jego ideały i taka mocne zaangażowanie w to, aby Polska była krajem demokratycznym, aby zapanował sprawiedliwy ład społeczny, wyrażał nadzieję Polaków, oczekiwania Polaków. Jednakże właśnie to jego zaangażowanie spowodowało, że PRL-owskie siły rzuciły przeciwko Mikołajczykowi, przeciwko Polskiemu Stronnictwu Ludowemu cały aparat represyjny. Ponownie musiał uciekać z kraju, już z tej drugiej tułaczki nie wrócił.